Ja mam na ten temat swoją teorię, <laughs> że to wszystko zależy od tego, z jakiej szkoły to jest młodzież i jakich ma nauczycieli. Ci, którzy się czują tacy zakneblowani, to są zazwyczaj ci, którzy się boją swoich nauczycieli, którzy nie mają doświadczeń uczestniczenia w takich spotkaniach. Nie wiedzą, że można się odezwać, że każde pytanie jest mądre. I mają ileś tam lęków, a w momencie, kiedy młodzież jest bardziej otwarta, bo po pierwsze chodzi z nauczycielami na spotkanie, po drugie nauczyciele ich na przykład troszkę chociażby przygotują do tego typu spotkania i ukierunkują, o co mogliby zapytać, czy w ogóle chociażby takie słowo zachęty. Nie bójcie się, ta pani tu przyjechała po to, żeby z wami porozmawiać. Mnie sytuacja, w której młodzież się odzywa, jest dla mnie no, niesamowicie inspirująca. Kiedy ja słucham, jak te dzieci mówią, jakie oni mają bogate słownictwo, jakim operują słownictwem, powiedziałabym również psychologicznym, jak mają świadomość siebie, swoich potrzeb, marzeń. Ja widzę, że to jest zupełnie inny świat, że to są inaczej wychowywane dzieci, że to są dzieci, które rozmawiają z rodzicami, rozmawiają z nauczycielami i nie boją się. Nie boją się siebie, nie boją się dorosłego i naprawdę mają wiele do powiedzenia.